Cześć! Dziś prezentujemy urządzenie do oczyszczania wodorowego Hydrogen H dwa plus sześć w jeden New Generation. Zaawansowane urządzenie do pielęgnacji twarzy oferuje szeroką gamę funkcji, dzięki którym można skutecznie działać na różne warstwy skóry. To wszechstronne narzędzie, które zapewnia widoczne i trwałe rezultaty, jednocześnie dostosowując się do unikalnych potrzeb każdego klienta. Istotnym aspektem tego urządzenia jest panel dotykowy, który ułatwia jego użytkowanie. Dzięki możliwości regulacji parametrów zabiegów oraz różnorodnych opcji, takich jak wybór rodzaju, intensywności, czasu trwania zabiegu czy trybu fali zabiegowej, można dostosowywać działanie urządzenia do indywidualnych potrzeb klienta. Wyraźny wyświetlacz ułatwia monitorowanie postępu zabiegu, co sprawia, że korzystanie z kombajnu jest jeszcze bardziej komfortowe i efektywne. Hydrogen H dwa plus łączy sześć skutecznych technologii pielęgnacyjnych. Oczyszczanie wodorowe wykorzystuje właściwości wodoru do rewitalizacji cery poprzez neutralizację wolnych rodników, usunięcie martwego naskórka oraz nawilżenie cery. Skóra staje się gładka, nawilżona i promienna, a procesy starzenia się na poziomie komórkowym są spowolnione. Radiofrekwencja to zabieg, w którym głowica emituje fale radiowe, generując ciepło w skórze i tkance podskórnej. Stymuluje produkcję kolagenu i elastyny, odżywia skórę oraz poprawia jej dotlenienie. Efekty są widoczne już po pierwszej sesji, obejmując poprawę owalu twarzy, napięcia i elastyczności skóry oraz redukcję zmarszczek. Ultradźwięki wykorzystują fale akustyczne powyżej progu słyszalności, aby ułatwić wynikanie substancji aktywnych z kosmetyków. Stymulują one komórki do produkcji kolagenu i elastyny, co sprzyja regeneracji skóry, wspiera naturalne procesy odnowy i poprawia ogólny jej stan. Peeling kawitacyjny wykorzystuje fale ultradźwiękowe do oczyszczania skóry poprzez zjawisko kawitacji. Dzięki temu zabiegowi skóra jest dogłębnie oczyszczona i zregenerowana, co nadaje jej świeży wygląd. Regularne stosowanie skin scrubbera może poprawić teksturę skóry oraz zmniejszyć jej niedoskonałości.
Działanie głowicy chłodzącej polega na schładzaniu skóry, co skutkuje zmniejszeniem obrzęków, łagodzeniem rumienia i naczyniaków oraz relaksem mięśni. Jest to szczególnie korzystne dla osób z problemami skórnymi lub nadmiernym napięciem mięśniowym, pozostawiając skórę odświeżoną, nawilżoną i odprężoną. Spray umożliwia delikatne rozpylanie na powierzchni skóry mgiełki produktów, takich jak toniki, esencje i inne kosmetyki zawierające składniki aktywne, zapewniając odświeżenie i nawilżenie. Dzięki temu pielęgnacja jest bardziej efektywna, a skóra zyskuje zdrowy wygląd. Urządzenie Hydrogen H dwa plus sześć w jednym New Generation będzie doskonałym rozwiązaniem w gabinetach kosmetycznych, pozwalającym znacznie poszerzyć ofertę przeprowadzanych zabiegów. Szeroki wybór urządzeń do pielęgnacji twarzy dostępny jest na naszej stronie internetowej.